Cześć, mam na imię Jakub i tworzę kanał Wypad z kraju do raju. Witam Was w pierwszym filmie z serii tak zwanych shortów, czyli krótkich filmów pod tytułem Ciekawostki z Meksyku. Dzięki, że jesteście z nami. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się z nami Waszym komentarzem. Dziś zajmiemy się obsydianem, czyli jednym z najważniejszych materiałów do produkcji narzędzi i broni w Mezoameryce. Zacznijmy od tego, czym jest obsydian. Obsydian to kwaśna skała wylewna, złożona niemal wyłącznie ze szkliwa wulkanicznego. Zawiera do jednego procenta wody. Jest to naturalne szkło, które powstaje w wyniku natychmiastowego stygnięcia magmy, czyli lawy. Co jest w składzie? W skład wchodzi dwutlenek krzemu. Jest on związany z typem lawy i obejmuje bardzo wiele różnych form. Gdzie w Meksyku wydobywa się obsydian? Pochodzi on głównie z północnych rejonów stanu Veracruz oraz stanu Nayarit. Zdarza się, że można znaleźć go jeszcze w Jalisco. Jeśli chodzi o zbiory złoża, które funkcjonowały z czasów Mezoameryki, to był on wydobywany w El Chayal czy Ixtepec. Obsydian poddaje się stosunkowo łatwo obróbce, w wyniku której uzyskuje się różnego rodzaju ostrza. W epoce przedhiszpańskiej kontrola wydobycia i produkcji obsydianu dawała znaczną władzę polityczną. Historia obsydianu nie przysparza mu wielu fanów. Z tego materiału były wyrabiane bogato zdobione ostrza rytualne, które były używane głównie przez Azteków i Tolteków oraz w późniejszym okresie przez Majów. Rytuały polegały na wycinaniu bijących serc niewolnikom i składaniu ich bogom jako ofiarę. Trzeba nadmienić, że obsydian przyczynił się znacznie do stworzenia kalendarza przez Majów. To dzięki obsydianowi mieli oni możliwość oglądania słońca. Dzięki specjalnym zwierciadłom obsydianowym mogli oni spokojnie spojrzeć w stronę słońca, nie obawiając się o utratę wzroku.
Jakie działanie jest przypisane obsydianowi? Według wierzeń obsydian jest idealnym kamieniem dla osób delikatnych, uduchowionych czy wrażliwych. Ma za zadanie skutecznie chronić przed złą energią, zarówno tą, która pochodzi z naszego wnętrza, czyli negatywne myślenie, objawy depresji, brak wiary i chęci do życia, jak i tą zewnętrzną. Warto również wspomnieć, że w wierzeniach meksykańskich kamień ten był niezbędny do zapamiętywania i rozumienia snów. A do czego obecnie używa się obsydian? W Meksyku obsydian obecnie najczęściej używany jest do tworzenia pamiątek, poczynając od małych żółwi po sporych rozmiarów przedmioty, jak na przykład rytualne maski Majów. Możecie w sklepach znaleźć szkła obsydianowe, maski, noże rytualne, repliki różnego rodzaju przedmiotów Majów. A jakie ceny osiąga obsydian? Najmniejsze pamiątki z obsydianu kupicie już nawet od dwóch do pięciu dolarów, na przykład niewielkie żółwie lub wisiorki. Jeśli zaś chcecie zakupić maskę z obsydianu, to musicie się liczyć z grubszym wydatkiem w okolicach pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu dolarów i pamiętajcie, aby uważać na podróbki, o których za chwilę powiemy. Obsydian potrafi osiągnąć również zawrotne ceny. Jest on często używany w rytuałach szamanów, w których przepuszczają oni własną energię przez przedmioty, które trzymane są przez uczestników danego zdarzenia. Wierzcie mi, po takim rytuale ceny tych przedmiotów potrafią wzrosnąć dwu-, trzykrotnie. Wróćmy więc do podróbek. Jak je więc rozpoznać? Prawdziwy obsydian od barwionego szkła nie różni się znacznie na pierwszy rzut oka, lecz wystarczy włożyć go do roztworu z solanki, po chwili wyjąć i przyjrzeć mu się w promieniach słońca. Oryginał powinien delikatnie połyskiwać żółto-złotym kolorem. To już wszystko na temat obsydianu. Jeśli macie jakieś pytania, dajcie znać w komentarzu. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Jeśli film Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie z serii Ciekawostki Majów.